Nine
Spotlight, moonlight, why you tripping, get your Mariah? Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, you white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, you white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight.
No, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ogólnie już zapowiadałem ten odcinek na moim Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. Tutaj powinna wyświetlić się nazwa mat7u7. Możecie zaobserwować, z góry dzięki. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków, w którym robię treningi. Może wybierzemy się na siłownię, jak otworzą. Nie wiem, czy są otwarte. Nie kojarzę, nie wiem, po prostu nie wiem, czy są otwarte siłownie. Może wybierzemy się na jakiś do parku, tam gdzieś tam podciągnąć się na drążku. Troszkę popróbujemy tego wszystkiego. Myślę, że jeszcze na pewno z 1-2 odcinki się pojawią. A więc trenuję około 3 miesięcy. Jest to trening bez sprzętu. Znaczy w sumie mam metalowa ta, no jest taki hantel zrobiony własnoręcznie. No i tą pufę, nawet dwie pufy, no, na której robię pompki z wyżej uniesionymi nogami. W ten sposób jest ciężej, dlatego jest większa pompa. <laughs> No, wiecie, o co chodzi. Trenuję od tych 3 miesięcy, ale to wygląda tak, że te 3 miesiące trenuję, ale na początku robiłem sobie 2-3 dni przerwy, raz nawet zdarzyło się prawie tydzień przerwy, a teraz robię codziennie, regularnie, 2 treningi dziennie, rano i wieczorem. Ogólnie daję radę. Robię po kilka serii, właśnie tych, co widzieliście. <laughs> Najczęściej omijam tą popisówę tam, co odwaliłem, że wiecie, robię pompkę i klaszczę, nie? No to wiesz, no, wiecie, omijam, nie? Sprawdzę czasem, czy dam radę i rekord moich pompek z klaśnięciem to jest 8. No.
Co tam się jeszcze powiem? A ile kalorii dziennie spożywam? Dziennie spożywam 3,5 tysiąca kalorii. A że suby tak fajnie rosną, nie? Ja nie jestem żadnym nerdem takim, wiecie, co cały czas siedzi przed kompem albo przed telefonem i gra, albo cały czas takie social media, tylko jestem aktywny sportowo. No, trzymajcie się. No i siema, spocony jak świnka. Trening zrobiony normalnie, że tylko wieczorem zostało zjeść coś fajnego i siemanko. Mordeczki. Na razie.